Jaki wpływ na komunikację ma znajomość rodzajów osobowości? Zapraszam do wycieczki po podstawowych kolorach ludzkiego temperamentu. Halo, halo, dzień dobry, witam wszystkich oglądających. Z tej strony Marek Chudzik. Jestem coachem, trenerem, pierwszym w Polsce coachem, który oficjalnie zajmuje się tematami samotności, teraz tak ważnymi podczas całej okoliczności pandemicznej, ale nie tylko, bo samotność dotykała i dotyka bardzo wielu ludzi, niezależnie od tego, jakie mamy losy, jakie dzieją się losy na świecie. A obok mnie widzicie Patrycję.
Tak, jeszcze sobie musiałam trochę doustawiać kamerę. Ja się tak zastanawiałam cały czas, w czym ja mogę być pierwsza? Bo trochę ci zazdroszczę tej pierwszości.
<laughs>
<laughs> I wymyśliłam. I ja na przykład jestem pierwszym w Polsce coachem, który chce dawać taką wiedzę, jaką sam posiada.
Wow.
I to na dzisiaj będzie tyle. <laughs>
No to Patrycja, do widzenia. <laughs> Tak, żarty żartami, a my dzisiaj się zebraliśmy, żeby porozmawiać o stylach osobowości, które ostatnio zyskały popularność dzięki różnym teoriom i narzędziom diagnostycznym używanym w biznesie i nie tylko, określonymi, jakby nazywanymi również kolorami. Takimi kolorami najpopularniejszymi to są zielony, żółty, czerwony i niebieski. Generalnie chodzi o to, że ten nasz znany psychiatra Jung, który badał osobowości ludzkie, wykorzystał albo może na teorii Hipokratesa dotyczącej czterech temperamentów zbadał to, że ludzie dzielą się między sobą i można ich zakwalifikować w konkretne jakieś ramy, nadać im etykiety.
Tak.
I z tym etykietowaniem to już oddzielny temat, na razie nie będę go poruszał.
I też nadał tym stylom takie kierunki też działania. O tym powiemy jeszcze później.
Ja tylko może dodam, że to, co było ciekawe, to że Hipokrates zaczął i tak naprawdę on rzeczywiście wyróżnił, powiedzmy, że cztery takie rodzaje, tak?
Mhm.
Natomiast Jung to, co zrobił, to on rzeczywiście jakby korzystając nieco z Hipokratesa, natomiast on de facto stworzył jako pierwszy, tak, tych 16 różnych osobowości.
Dokładnie.
Trochę jakby inaczej dzieląc już to wszystko.
Doprecyzował je, ubogacił, rozszerzył, bardziej zbadał już takimi nowożytnymi technikami psychologicznymi, psychiatrycznymi.
No, dokładnie. Mhm.
O Hipokratesie uczyliśmy się wszyscy w szkole średniej, więc <laughs> myślę, że tutaj wstęp nie będzie potrzebny. Ale powiem może to, że test osobowości Junga, no właśnie, to takie zbiorcze określenie dla testów osobowości konstruowanych na podstawie teorii właśnie jego.
Mhm.
Dzięki badaniu, którym można wziąć udział w różnych okolicznościach i można to wykupić, często pracodawcy je organizują dla swoich pracowników, możemy się zakwalifikować do tych 16 typów osobowości i nauczyć komunikacji z innymi ludźmi. Możemy posprawdzać, co nam to robi, że z kimś czujemy się lepiej w relacji, a z kimś innym jest nam trudniej, dalej, czy może mniej lub bardziej wygodnie.
Mhm. To prawda, natomiast jakby 16 to jest bardzo dużo. <chuckles> I ja tak zawsze jak sobie o tych 16 myślę, to oczywiście nie ma szans, żeby w ogóle zapamiętać je wszystkie, tak, żeby później się z tym dzielić, dlatego ja zdecydowanie bardziej.
No nie, no szanse są, bo to jest kwestia długości kucia i uczenia się i powtarzania, więc nie takich rzeczy żeśmy się uczyli.
<laughs> Tak, to prawda.
<laughs>
Niemniej jednak ja ich w głowie nie mam, dlatego cieszy mnie dalszy okres, <chuckles> czyli wtedy, kiedy rzeczywiście już skupiono się konkretnie na czterech typach osobowości i zrobił to pan, który nazywał się Marston.
Mhm.
Ja nie wiem, na ile tutaj myślę, że informacje o nim są o tyle ciekawe, że to jest też gość, który stworzył wariograf. Nie wiem, czy o tym wiesz.
Mhm. Nie, tego nie wiedziałem.
On jako pierwszy, to jest właśnie ciekawe, bo on jako pierwszy, tak.
Wykrywacz kłamstw.
On jako pierwszy w ogóle złapał to powiązanie pomiędzy kłamstwem a ciśnieniem krwi.
Mhm.
I no tak naprawdę dzięki niemu w ogóle właśnie powstało coś takiego jak wariograf, aczkolwiek nie było mu też łatwo. A to, co jest ciekawe, oprócz tego, że stworzył też właśnie jako pierwszy, jakby zaczął się skupiać tak, na tych czterech osobowościach, to to jest też gość, który stworzył postać Wonder Woman.
Wyobraź sobie.
O, wow.
Tak. <laughs> I to jest też, właśnie dlatego chciałam powiedzieć to, bo to są takie właśnie dwie ciekawostki o tym człowieku, a jest to o tyle ciekawe, już tak właśnie trochę jeszcze z historii, że jakby dzięki niemu powstał jakby ten pierwszy twór, czyli Everything Disc. To było około 1928 roku i w zasadzie to była taka matka, od której powstały pozostałe różne style. I to, co już powiedziałeś, te charakterystyczne kolory, które są i one się rzeczywiście przewijają, bo później ten Everything Disc, który był jako pierwszy, natomiast mamy jeszcze Extended Disca, mamy Inside, mamy Thomasa i one
Mhm. I wiele, wiele innych, których być może nawet, a nasz polski rodzimy Fris też
Tak. Dokładnie. Tylko on się nieco różni.
będzie oparty na ideologii Younga.
Tak, ale on się nieco różni, natomiast tak, to jest wszystko rzeczywiście tutaj idziemy w te kolory. Okej, tyle z historii.
No właśnie, historia historią, kolory kolorami, natomiast ja sobie wymyśliłem, że chciałbym porozmawiać o tym, jak taka świadomość, że się różnimy, że mamy różne osobowości i one jakoś na siebie oddziaływują, może wpływać pozytywnie lub negatywnie na nasze relacje.
To jest bardzo, bardzo ważne i ktoś, kto ma okazję zrobić sobie taki test osobowości, uważam, że absolutnie powinien z tego skorzystać, zwłaszcza jeśli macie taką możliwość na przykład, żeby to zrobić w pracy, żeby namówić swojego pracodawcę, bo wtedy przy okazji też załatwicie sobie trochę prywaty, bo oczywiście te testy są płatne, ich nie można zrealizować w sumie, te takie, które są, bo oczywiście jest kilka dostępnych w sieci, tak, i one są gdzieś tam.
Tak, i ja też podam Wam linka do takiego podstawowego określenia, podział na te cztery podstawowe energie.
Dokładnie.
Natomiast testów osobowości jest bardzo wiele różnych, opartych na różnych teoriach, natomiast warto zrobić sobie te pełniejsze, te takie bardziej profesjonalne.
To zdecydowanie, tak.
Chociaż nie umniejszam niczego tym darmowym, bo to zależy, jaką mamy potrzebę i jak dużo chcemy się dowiedzieć.
Jasne. Natomiast jasnym jest, że w momencie, kiedy mamy profesjonalny test, to przydaje nam się zarówno w życiu prywatnym, jak i w życiu zawodowym. I tak jak już a propos prywaty, po co? Po to, żeby znowu lepiej rozumieć, po to, żeby lepiej się komunikować, po to, żeby usłyszeć tą drugą stronę. Bo to, co jest ciekawe, mamy te trzy style osobowości, w zasadzie to jakby no, nie padły tutaj powiedzmy jeszcze te nazwy, tak? Akurat w Extended Discu jest to dominujący, wpływowy, stabilny i sumienny. Zdaje się, że One są podobnie określane, prawda?
Mhm.
W każdym tak naprawdę.
Ja bym się nie przywiązywał do nazewnictwa, bo ja nie znam wszystkich testów i nie chciałbym ich porównywać.
Mhm.
Natomiast mamy tutaj pytanie, o, wskoczyło, ja może je zadam.
Mhm.
Wszyscy reklamują test Gallupa, pisze do nas Katarzyna. Gallup, nie znam historii Gallupa i tego, na jakiej bazie i podstawie został, nie wiem, czy ty, Patrycja, znasz?
Nie znam samej historii, natomiast ja sama sobie robiłam test, tak, test Gallupa.
Nie. No, ja też. I on jest fajny do wskazania takich mocnych stron, talentów
Dokładnie. Tak.
i kompetencji, o których... O, i Gallup może nam się przydać do przyszłej audycji może.
Mhm.
Okno Johariego. Mhm.
Tak, bo o tym też będziemy mówić.
Dobra, ale to później.
O tym też. Natomiast jakby tutaj właśnie taka jest podstawowa różnica pomiędzy Gallupem a tymi testami osobowości, tak, że Gallup rzeczywiście skupia się na tym, na tych cechach, jaka ty jesteś i jak ewentualnie możesz wykorzystać te cechy.
Czego używasz?
No to dokładnie.
Co potrafisz stosować? Stosowanie czego wychodzi ci łatwiej, jest bliżej ci dostępne, a stosowanie jakich stylów działania jest dla ciebie trudniejsze, osiągalne z włożeniem większej ilości energii.
Mhm. Mhm. Dokładnie, natomiast tutaj, jeżeli chodzi właśnie o testy osobowości, to tutaj zdecydowanie mamy szersze pole, tak? Dlatego też właśnie możemy wykorzystywać zarówno w pracy zawodowej, jak i prywatnie, dlatego że mając w domu kogoś na przykład, kto jest powiedzmy, że czerwony, dominujący, bo to tak nie zawsze ten czerwony jest dominujący, tak?
Mhm.
On jest czasem też zielony, bo on jest na przykład everything zielony. No ale to jakby nawiązują.
No właśnie mówię, o tych rodzaje kolorów zostawmy.
Dokładnie. Tak, czyli jeżeli ktoś jest na przykład dominujący, to ty już też zyskujesz wiedzę, w jaki sposób do takiego człowieka mówić. Ty na przykład wiesz, że do takiego człowieka trzeba mówić faktami, konkretami, że trzeba dostosować swój styl mówienia do jego stylu mówienia.
Mhm. To mówisz o choleryku, tak zwanym.
On się tak, dokładnie.
Mhm.
Tak, ale to jest ten styl dominujący.
Mhm.
Ale choleryk, no to jest, no tak jak mówię, to jest kwestia tego nazewnictwa, prawda, które się różni.
W danym narzędziu.
Tak, tak.
A on jest też człowiekiem czynu i takim z natury optymistą zazwyczaj i też ekstrawertykiem, który będzie zawłaszczał przestrzeń sobą.
Mhm.
Ale to, co jest ciekawe, właśnie, ponieważ ja na przykład mam styl dominujący, dość mocno dominujący, <laughs> ale jestem typem postępowca.
Mhm.
I to jest właśnie też charakterystyczne dla tego stylu, czyli że okej, jakby jesteśmy mocni, potrzebujemy faktów, potrzebujemy informacji, natomiast też szukamy rozwiązań. I jak w każdym stylu są plusy i minusy. I myślę sobie, że w momencie, kiedy ty wiesz, jaka ja jestem, to wiesz też, jak do mnie mówić. Wiesz też, co zrobić, w jaki sposób postępować.
Lub czego nie robić, co powściągnąć, czy może jakąś reakcję, może jakiś gest,
Dokładnie. Tak.
czy powiedzieć coś szybciej, czy coś czy wolniej, a może za wolno to nie, bo cię rozdrażni.
To tak, ale zostawmy już ten styl czerwony, <laughs> zostawmy już tego dominanta, to jest jakby skupmy się na takich bardziej rzeczywiście ogólnych, bo gdybyśmy mieli tutaj wchodzić w każdy styl po kolei, chociaż myślę, że za chwilę może powiesz, czym się charakteryzuje ten dominujący, wpływowy, stabilny i sumienny.
<laughs> Jaka fleja. <laughs> Mhm.
Natomiast ja bym jeszcze chciała tutaj dodać z takich faktów, które te są z kolei dla mnie bardzo interesujące,
Mhm.
że jak myślisz, kobiety, jaki w większości mają styl?
Obstawiam, że będzie to tak zwany flegmatyk, czyli ktoś bardzo uczuciowy,
Mhm.
ktoś, kto wykłada serce, ktoś, kto kieruje się właśnie emocjami, no, ale też może nie czysty, tylko z domieszką.
Mhm.
Wyobrażam sobie, że często z domieszką sangwinika, który często jest określany kolorem żółtym też. Znowu sangwinik to ktoś rozmowny, z takim pozytywnym nastawieniem, optymista.
Mhm.
A tym widzę, chyba masz jakieś dane, tak?
<laughs> Tak. No to jest dużo więcej kobiet, które są stabilne, czyli niebieskie.
Wow. Mhm.
Tak, tak, jest to zaskakujące. Ale też dlaczego? Bo tak jak właśnie tak jak podają dane, tak, że ten stabilny to jest rozważny z jednej strony, a z drugiej strony niezdecydowany.
Mhm.
To jest
I też oporny na zmiany.
dokładnie, dokładnie. Jest mi tutaj dobrze, tak, jest mi dobrze tak jak jest.
Stałość.
Czyli nie rwę aż tak mocno do jakichś zmian. My jednak rzeczywiście z natury wolimy stabilizację. A teraz mężczyźni, jak obstawiasz?
Oj, mężczyźni to chyba będą sangwinicy żółci w większości. <laughs> Z domieszką choleryka, albo odwrotnie, choleryk z domieszką sangwinika.
<laughs> Bardziej, pewnie tak, pewnie tak. Natomiast tak, jest to zdecydowanie styl dominujący. U mężczyzn przeważa styl dominujący.
Czyli ten choleryk czerwony. Mhm.
Ale co jest ciekawe, i znowu trochę cyferek. Jak sądzisz, jakiego typu osobowości jest najmniej? I to były badania, które były przeprowadzone na całym świecie.
Ale ogólnie jakiego osobowości jest najmniej, to czerwonej, tej cholerycznej, tej D, dominance.
Tak. Dokładnie. Tak. Tutaj się zgadza. To jest między 4 a 11%. Te badania były wykonywane przez kilka lat na całym świecie. Właśnie przez twórców Everything DiSC na przykład, tak? I to było zbierane po prostu z danych tych, które spływały do nich, do ich systemów. Natomiast to, co jest ciekawe, najwięcej jest tych typów stabilnych właśnie. I to jest też tych właśnie niechcących zmian.
Czyli
I to jest też bardzo ciekawe, bo to też tak naprawdę pokazuje, dlaczego też my nie dążymy w ogóle jako świat, że te zmiany też zachodzą jednak nie w ekspresowym tempie, że to wszystko okej, jakby ja rozumiem, ta jedna strona jest taka, że nauka i wszystko idzie do przodu, tak? Natomiast z drugiej strony my wcale nie chcemy, żeby to aż tak pędziło, bo my gdzieś tam tą jedną nogą cały czas hamujemy, tak? Bo te zmiany są czasem dla nas za szybkie.
Tak. Dokładnie tak. No i teraz jak te żywioły ze sobą pogodzić, na co zwrócić uwagę? Bo wyobrażam sobie, że już sama wiedza, że jest tak, a nie inaczej, to już jest klucz do sukcesu. Bo ja z własnego doświadczenia wiem, że jak dowiedziałem się o tych wszystkich stylach osobowości, że każdy jest inny i ludzie nie są źli, tylko są po prostu inni, nie są podli, tylko są inni, inni niż ja.
Tak.
To mnie to strasznie uspokoiło bardzo, bo ja sobie wtedy takie odpuszczenie w sobie znalazłem. Wow, po co ja mam się denerwować? No ktoś jest jakiś, ja jestem jakiś.
Tak.
I teraz albo znajdziemy nić porozumienia pomiędzy tymi naszymi stylami i nauczymy się komunikować, no albo po prostu nie, no i idę dalej.
Ale to jest, tak, to jest prawda. Natomiast też to, co warto tutaj dodać, to że nie wolno określać, że któryś z tych stylów jest dobry lub zły. I to jest też super, tak? Dlatego, że za każdym razem, kiedy zaczynamy rozmawiać właśnie na temat stylów, jakim kto jest stylem, to nie rozmawiamy o tym, czy to jest dobrze, czy to jest źle, tylko zawsze to jest dobrze, bo to jest punkt wyjścia do czegoś, bo jeżeli mam gdzieś jakiś niedobór czegoś, to mogę sobie to wypełnić.
Mhm.
Jeżeli jestem na przykład zbyt reaktywna, to świadomość tego pozwoli mi to zmienić, pozwoli mi na to jakoś zareagować. I teraz tak jak właśnie mówisz, że rozumienie tej drugiej strony, tak? Czyli jeżeli, nie wiem, widzimy, że ktoś jest, no, uczepiliśmy się trochę dzisiaj tego choleryka, ale on jest najbardziej charakterystyczny też, tak?
Mhm. <laughs>
Czyli jeżeli na przykład mamy rzeczywiście do czynienia z kimś, kto sprawia nam przykrość, tak? To znowu nie oznacza, że my mamy to zaakceptować, że a, okej, dobrze, to on jest stylem dominującym, czyli on tak ma, a ja mam tego słuchać. Bo to też nie jest tak. Masz mieć wiedzę na ten temat, że tak jest, ale to cały czas ty decydujesz, czy godzisz się na taki sposób komunikacji. Czy chcesz tego, czy też nie. Bo te style komunikacji służą do zgłębiania wiedzy, a nie do tego, żeby ktoś był dumny z tego, że jest cholerykiem i niczego nie chciał z tym zrobić.
Dokładnie tak. Czy dumny z tego, że nie jest. O Jezu, jak dobrze, że nie mam choleryka, o Boże.
Dokładnie.
Mhm.
Tak.
I też wspomniałem na początku o etykietowaniu. Niestety te testy jakoś nas określają, jakoś zapinają w nas w ramy, natomiast przy takich poważnych szkoleniach, jak my mieliśmy przy swoich certyfikacjach odnośnie tych naszych narzędzi diagnostycznych Everything DISC i Extended DISC, to tam zwracano szczególnie na to uwagę, żeby edukować wszystkich, iż to nie jest źle czy dobrze, że ktoś jest jakiś lub jakiś nie jest, tylko po prostu no, taki jestem i dobrze by było, gdybym się nauczył czerpać z pełni tego mojego ja i był przygotowany, uczulony na to, że ktoś jest inny.
Mhm. Tak. Mhm.
I też może tutaj powiem, że taka praca właśnie z takimi testami przy takim facylitatorze, jakim my jesteśmy, pomaga też poznać siebie w bezpiecznych i takich warunkach pełnych zaufania i poczucia bezpieczeństwa i rozwinąć swoje kompetencje nie tylko komunikacyjne, ale też różne.
Tam, gdzie są nam potrzebne, tam pomagamy z nich czerpać i je rozwijać.
Bo to, co jest też ważne, jeżeli chodzi o osobowość, to, że to nie jest tak, że mamy osobowość jedną daną na zawsze. To tak nie jest. Bo jeżeli dziś zrobisz test i masz jakiś wynik, to nie znaczy, że za 5 lat, jak zrobisz też ten test, to wynik będzie identyczny. Nie, nie, nie. Zmieniamy się. Natomiast według badań jest tak, że 50% z osobowości, jaką mamy, tak naprawdę ona już tworzy się w łonie, wysysamy ją tak naprawdę z mlekiem matki. To, co się...
I to jest ta część trudna do zmiany, niepodlegająca zmianie.
Dokładnie. To jest moje D. <laughs> Na przykład, tak? Natomiast...
Ale to warto może wspomnieć, że nie występują pojedyncze style, czyli nikt nie jest tak, że ktoś ma tylko jeden. Z reguły może mieć więcej procent tego jednego, ale ma domieszki. I to sprawia, że dzięki tym domieszkom te nasze style są bogatsze, bardziej pouzupełniane i tak bardzo się wszyscy między sobą różnimy. I jedna z teorii, właśnie tak jak ten Jung, czy niektórzy opracowują, że jest takich 16 głównych stylów, czyli te 4 razy 4.
Dokładnie, dokładnie, tak. To wtedy kółeczko się wypełnia. Jeszcze także na pewno masz gdzieś może takie główne, charakterystyczne cechy dla danego stylu?
Mam.
To dajmy jeszcze może to na koniec, bo to będzie właśnie, to będzie takie fajna, fajna klamra i fajne podsumowanie.
Tak. Zastanawiam się, czy wybrać, jaką dziedzinę wybrać. Może no dobrze, zobaczmy. Czyli skupię się na takich cechach dotyczących wnętrza, jakby naszego ja.
Mhm.
I teraz ten choleryk czerwony, ten D, urodzony przywódca, dynamiczny i aktywny, nieodparta potrzeba zmian go cechuje, musi korygować błędy, silna wola i zdecydowanie, nie ulega wzruszeniom, trudno go zniechęcić, niezależny i samowystarczalny, wzbudza zaufanie, wszystkim pokieruje. Żółty, sangwinik, styl I, ekstrawertyk, rozmowny, optymista. Dar przyciągania do siebie ludzi, gadatliwy, narrator, dusza towarzystwa, ma poczucie humoru, pamięć do kolorów, umacnia kontakt ze słuchaczem przez dotyk, emocjonalny i wylewny, entuzjastyczny i ekspresywny, wesoły i spontaniczny, ciekawy, urodzony aktor, prostoduszny, żyje dniem dzisiejszym, zmienność usposobienia, szczerość serca, ciągle Ciągle jak dziecko.
Mhm.
<laughs> Wielość pasji i zainteresowań. To wam powiem, że jak ja to o tym się dowiedziałem na swój temat, że mam wielość pasji i zainteresowań, to mi ulżyło. Myślałem, że ja w ogóle nigdy niczego się nie nauczę na 100%, a się okazuje, że po prostu taki jestem, że mam szeroki wachlarz zainteresowań i umiejętności, natomiast no tak na 90% no, maksymalnie dochodzę. <laughs> Kolejna osobowość, flegmatyk, zielony, introwertyk, obserwator, pesymista, powściągliwy, niewymagający i beztroski, spokojny, chłodny, opanowany, cierpliwy, zrównoważony, cichy, a przy tym dowcipny, życzliwy i uprzejmy, emocje skrywa głęboko, pogodzony z życiem, uniwersalny. I ten nasz C, niebieski, melancholik, introwertyk, myśliciel, pesymista, głęboki, skłonny do rozmyślań, analityczny, poważny i zdeterminowany, ma zadatki na geniusza, utalentowany i twórczy, muzykalny, przejawia zdolności artystyczne, filozofujący i poetyczny, wyczulony na piękno, wrażliwy na potrzeby innych, skłonny do poświęceń, sumienny idealista.
To kim jesteście?
To dokładnie, kim jesteście?
<laughs>
Link do testu wam wysłałem, więc możecie sobie zrobić. Tam wynik będzie taki w punktach, także popatrzcie sobie, ile punktów przy którym stylu macie, a ile was uzupełnia, a którego macie najmniej. Więc to jest tak mniej więcej układ procentowy, czego macie w sobie więcej, czego mniej. I jeszcze podpowiem wam ciekawą lekturę do przeczytania Thomasa Eriksona, Otoczeni przez idiotów. Zresztą to jest cała seria książek, ale od tej pierwszej proponuję wam zacząć. Otoczeni przez idiotów, Thomas Erikson, w której to książce w taki bardzo przyjemny sposób
Zabawne.
opisuje te właśnie style osobowości, ale na przykładach biznesowych i przykładach z życia, więc czyta się to jak książkę, Boże, zabrakło mi słowa, taką...
Mhm. Przygodową, reportażową, sensacyjną, thriller, horror.
Nie, właśnie taką podstawową, jak to się mówi, jak jest film, taką beletrystykę podstawową o jakichś tam, nie wiem, dobrze, nieważne. W każdym razie jak ciekawą książkę się to czyta z przygodami i to wam polecam.
Jednak przygodowa.
No tak, no tam każdy z bohaterów, a ich jest wielu, ma jakieś swoje przygody i wyciąga wnioski, wyciągamy wnioski razem z narratorem.
Książka jest super.
W tej serii też jest dla szefów i dla tych, co się zmagają ze swoimi, no właśnie, powieść, mam tu podpowiedź, powieść, tak, ale nie, jeszcze mi tego słowa brakuje, a jak jest film?
Czyta się ją szybko. Których szef jest idiotą.
Obyczajowa książka, o, mam to.
Boże.
Obyczajówka taka, bo to jest o losach takich ludzi jak my, z ich takiego prawdziwego życia, a nie jakieś tam wymysły.
Mhm.
I co? I dla tych, co mają szefów, z którymi się jakoś nie dogadują, jest też książka, którą napisał Mój szef jest idiotą. No i w ogóle jakieś widzę jeszcze nowe powstały, nawet nie wiedziałem. Także będę miał co czytać. I potem jeszcze jest trzecia taka ciekawa, Otoczeni przez psychopatów. Także polecam Wam całą serię.
Mhm.
Teraz jest okres prezentów, więc namówcie tych, którzy mają Wam prezenty kupować, <laughs> żeby nie mieli problemu. Są nawet takie w pakietach, zestawy.
Dokładnie.
Tak, Kasia pisze, że leci zrobić test. To jeszcze nie leć, jeszcze minutę z nami. Patrycja jeszcze tutaj witajcie. Patrycja nas pozdrawia, my też się cieszymy, że jesteś. Tak, czy są jeszcze jakieś pytania, bo będziemy kończyć, Patrycja, rozumiem?
Tak jest. Dzisiaj i tak, zobacz, 28 minut.
Będziemy. O, faktycznie, ale żeśmy się rozgadali.
Mamy już.
To powiem tylko, że za tydzień porozmawiamy o oknach. Będziemy wyglądali myślowo przez okna. Okna do wnętrza naszego ja, do wnętrza siebie, do samopoznania, do samowiedzy, a nazywać się to będzie Okna Johari.
Tak jest. Serdecznie Was zapraszamy i dziękujemy za dzisiaj.
Tak, dziękujemy za dzisiaj.
Dziękujemy, że byliście z nami.
Marek Chudzik.
I Patrycja Kacprzyk.
Do zobaczenia.
Trzymajcie się, cześć.
Pa.